Majstersztyk to jedyne określenie dla trzech pięter urządzeń znów działających w młynie. Jak to się kręci, jak obraca, jak pracują wszystkie mechanizmy, w większości drewniane. Czyli jak to działa?
Wsypuje się worek ze zbożem w podłogę. Tam za pomocą specjalnych urządzeń zainstalowanych w tym młynie to zboże krąży po całym młynie, przechodzi przez mlewnik, gdzie następuje to mielenie. No i można powiedzieć, że to zboże tak krąży, można powiedzieć, od piwnicy przez parter, w tym miejscu, w którym się znajdujemy, na poddasze. Musi to zboże krążyć kilkakrotnie, nawet do 4 razy. Przechodzi przez różne urządzenia, przez odsiewacze, przez mlewnik, no i finalnie wychodzą w tym młynie konkretnie 3 rodzaje mąki.
Młynarze i ich rodziny przez wieki byli szanowani jak mało kto, a same młyny, tak jak ten w Roztoce-Brzezinach, to właśnie tu zapracowani chłopi, a potem rolnicy w oczekiwaniu na mąkę mieli czas, by rozprawiać o wszystkim.
To było takie jakby centrum, takie no powiedzmy wsi, no bo tu się ludzie spotykali, przyjeżdżali ze zbożem i mielili to zboże. Bywało, że nieraz na, jak to się mówi, na poczekaniu, tak. No to przywieźli, czekali, no ale w międzyczasie no to albo przywieźli, albo trzeba było skoczyć do sklepu, no i jakąś flaszkę, no i sobie łykali po trochu, a to się mieliło.
Dziś młyńska osada koło Rożnowa to znów miejsce warsztatów i spotkań, ale nie koniec z rekonstrukcjami. Młynarze ratują kolejną perłę.
Udało nam się, no tak można powiedzieć, uratować od zniszczenia bardzo, bardzo stare wyposażenie młyna, w tym mlewnik polskiej produkcji z fabryki, która istniała do 1903 roku i szacujemy, że ma on około 150 lat.
Nowy plan to odtworzenie młyńskiego wodnego koła, by znów było jak przed laty. Takie zamierzenia jak mało który zasługują na wsparcie, zwłaszcza teraz w dobie powrotu do tradycji, naturalnych i ekologicznych metod. Mąka z takiego młyna, marzenie.